Dobra, grzmocie, broń.
Cofam.
Gruby na bramę.
O, ale to zrobiłem.
<laughs> O, o, o. Ja ci kurwa dam, co jak piłka jest moja?
Gruby, miałeś być na bramce, kurwa. Nie gramy na wychodne.
Dzięki, broda.
Wychodni.
Setolami.
Seto, dawaj, popisz się, popisz się.
Seto.
O chuj.
O kurwa, popuść to ty!
No, wywal to!
Nie!
Wywal!
Nie! Żydowska krlona, ty się naucz mówić.
Ja po koniu! Ja tu bramki strzelam, kurde.
Japa dupa.
Bayern Monachium się pyta o mnie. Tak patrz!
Wow, wow, co mnie tu
Patrz,
O Jezu,
pcha?
dziękuję!
telefon.
Pozdro, poćwicz.
Dobrze.
Macie w Sosnowcu zasięg już?
Asysta, widziałeś to?
Co to? Kurde, mają zasięg w Sosnowcu. O, patrz, pff, koroną.
Przywiózł sobie antenę i działa.
To seto, to rasiak jesteś, kurna, drewno.
Lecę do tego.
Może, bo, kurwa, może do niego z Bayernu zadzwonili, ty.
<laughs> Tak, oglądałem, oglądałem stream, proszę pana, widzieliśmy, jak profesjonalnie gra pan na konsoli.
Zobaczyli już, kurwa, telefon.
Dobra, już jestem.
Co, z Bayernu dzwonili?
No, dzwonili do mnie.
O Boże, Boże. Kurwa, w bramę nam leci. No nie!
Grabacz, nie zrobiłeś!
No nie! No nie! Kurwa, co...
No nie trafiłem, no. Co zrobiłem, no kurde.
Bayern Monachium, kurwa.
Ale tak fest.
Chyba Bogusława Podolec co najwyżej może do ciebie zadzwonić. <laughs> Kurwa! Pięknie! Jak o ja
Usunąłeś.
No rasiak, rasiak.
pierdolę piłka, lepiej się odsunę. Wreszcie.
Nie, ja.
O kurde! No! No dobrze!
Aaaa!
Jak wybronił!
Zrespawnowało mnie tak idealnie, że miałem na wprost tą piłkę. Prowadzę to... <laughs> Dobrze. Już myślałem, że seto to wybije.
No o kurde, a dobrze! Na samobuja i...
Seto, seto tak się czasami buja w różnych losowych miejscach. Pojawia się tam, gdzie nie powinien.
No.
O, tutaj. Jedzie sobie <laughs> wykręcił.
Patrz, wy... Ale przejechał tylko pod nią ten.
Oni sobie sami wbili.
Myśleliście, że to wybije, nie? Dajesz grzmot.
Pierdalaj.
<laughs> O! Żydzie! Ja ci dom. Gol.
O!
No, graba! Coś ty zrobił.
No jak, czemu we mnie strzelasz, no? Mam tę moc, mam tę moc, by tivolta wziąć pod koc.
Ta-na-na. O, do, nie,
No
Oj, ładnie.
niedobrze.
I Bobik,
i po to.
Widzisz, widzisz, śpiewasz takie zbereźne rzeczy i nam strzelają jakieś boby.
Bobik nam strzelił, kurde. Bobik strzelił.